Siemanko, jestem Mefiu i witam was w moim kolejnym filmiku. Dzisiaj sobie powiemy o tym, jak zrobić takiego potężnego fejka na bombsite B. Takiego fejka, którego wykonujemy pod koniec rundy i wtedy przeciwnik już po prostu myśli, że nie ma szans, żebyśmy poszli na inny bombsite. A tymczasem jest tak, że mamy czterech ludzi pod bombsite'em A i od razu 10 sekund potem wchodzimy sobie na bombsite A i prawdopodobnie jakiś gościu, który tam stoi na B, kryje, mówi: o, to jest B, to chodźcie B. I ktoś tutaj sobie ładnie z konektora rotuje i sobie idzie na B, a mamy dwóch ludzi na A, albo nawet czasami jednego, wiadomo, bo to już jest końcówka rundy, to prawdopodobnie już będą pewni, że to jest bombsite B. Jak to będzie wyglądało? Mianowicie, po pierwsze, będzie smoke na CT, będzie smoke tutaj taki trochę na planta, trochę żeby odciąć od bombsite'u, będzie smoke tutaj na szpulę oraz będzie jeszcze, patrzcie, tutaj będzie mołotow na trójkach oraz pójdzie jeden flash. Patrzcie, jak to wygląda. Normalnie jakieś wielkie pobojowisko, tak? Macie tutaj trzy smoki, jednego mołotowa, jeden flash i jednego gościa, który to będzie tupał i robił fejka. I to wszystko będzie zrobione w taki sposób, że będziemy mieć 4 ludzi pod bombsite'em A, a tyle smoków na bombsite B. I dwa smoki nam zostaną, tak że będziemy mogli je użyć na bombsite właśnie A. Ale jeszcze zanim zacznę, to mówię, że dwa z tych smoków tutaj z drugiego mida wymagają jump throwa. Jeśli nie wiecie, jak zrobić jump throwa, to są komendy w opisie, musicie wkleić do autoexecu. Jeśli nie wiecie, jak zrobić autoexec, to wejdźcie w mój filmik o skryptach, tam jest wytłumaczone, jak zrobić twój własny autoexec. A więc tak, jeden z tych smoków, który się rzuca tutaj z drugiego mida na ten bombsite B, różni się troszkę na 64 tick rate i na 128 tick rate. Ten drugi smoke, który się rzuca na CT, nie różni się wcale, dlatego powiem najpierw o tym pierwszym smoku. Musicie mniej więcej wymierzyć połączenie tej linii, tak tego daszku tutaj, z tą linią, która biegnie mniej więcej od podnóża, tak, bo ta wieża troszkę skręca jakby w lewo. Patrzymy od podnóża na tej wysokości i uwaga, na 64 tick rate w tym miejscu musimy mieć celownik i musimy zrobić leciutki krok w przód, mniej więcej tak to wygląda. Tylko na tym tutaj tick rate 128 odbija się to od skyboxa. W takim wypadku na tick rate 128 ten smoke rzucamy w troszkę inny sposób. Mianowicie też właśnie wymierzamy mniej więcej tą linię z tą linią, ale jak już jesteśmy na tej wysokości, to musimy się troszkę obniżyć do wysokości tej linii tego, nie wiem, tego tutaj czegoś tutaj. Widzicie? Tego dziwnego czegoś, co nie wiem, jak nazwać. Czyli mniej więcej rzucamy w tym miejscu. Też robimy taki malutki kroczek. Wygląda to mniej więcej w ten sposób i to jest smoke na szpulę. Musicie go troszkę poćwiczyć, nie gwarantuję, że on za każdym razem wam będzie wchodził, ale to jest bardzo dobry smoke. Czasami on wam wyjdzie troszkę dalej, nawet może wam tutaj wejść powoli już na ruiny. To jest też dobry smoke, bo po prostu chodzi o to, żeby smoke był, który wydaje się wiarygodny, który się wydaje takim smokiem, że na pewno tutaj będzie użyty do wbity na bombsite B. Dlatego to nie jest w sumie ważne, że wam to wejdzie na szpulę, czy nawet tutaj dosłownie na szpulę, czy przed, czy za. Ważne, żeby mniej więcej w tą okolicę wszedł, musicie go troszkę poćwiczyć. Tak jak już mówię, na 64 ticket musicie go rzucać troszkę inaczej. Ale to nie jest wielki problem, musicie poćwiczyć, bo wiadomo, niektórzy sobie grają Faceity, a niektórzy matchmakingi, tak, na przykład. To jest taki prosty przykład, albo SEA, tak.
czy tam Sivo, coś takiego, więc są dwie różne opcje. Także drugi smoke, który leci na CT, wygląda mniej więcej tak, że musimy się ustawić przy tym murku, wchodzimy na taką krawędź, tak? Równo z tą krawędzią wchodzimy na taką krawędź, musimy z niej zejść. Taki malutki kroczek robimy. I teraz tak, mierzymy w prawy dolny róg tego czegoś, co wisi na sznurze, tego ubranka. I teraz musimy się rozpędzić, ale nie do pełnej prędkości i wtedy rzucamy naszego jump throwa. Wygląda to mniej więcej w ten sposób. To nie była pełna prędkość, to była taka umiarkowana prędkość. On się odbija ładnie od ściany i ląduje nam dosyć wiarygodnie tak na CT. Troszkę mogę nawet go mocniej rzucić, troszkę nawet większą prędkość mogę osiągnąć, zaraz wam pokażę jak, żeby ten smoke był dokładniejszy. O, teraz był troszkę mocniejszy, widzicie, on trochę dalej już leci. Się odbija i zablokował już więcej tego CT. A więc to jest drugi smoke i to są te właśnie dwa smoki z drugiego mida. Natomiast trzecia osoba, która będzie na bananie, ona potrzebuje mieć mołotowa, smoka i flasha. I tak, na początku rzuca sobie tego smoka, ponieważ on po prostu jest najważniejszy i najlepiej go od razu rzucić. Staję mniej więcej na równo z tym tutaj filarem ostatnim, przy którym się da stanąć w ogóle. Mniej więcej na równo z tą linią i po prostu rzucamy sobie w te miejsce, ten punkcik, troszkę można niżej, ale wyżej nie polecam, bo czasami nam to nad dachem przeleci. Rzucamy mniej więcej w ten punkt. To jest smoke taki na BS-a, na plant, odcina trochę trójki, na przykład odcina trochę ciemniej. Taki smoke, który mimo wszystko czasami się przydaje. Potem rzucamy mołotowa, stajemy sobie tutaj przy tym ostatnim filarze, który jest skierowany na prost. Widzicie, potem już reszta jest, już zakręca, tak, jest za zakrętem jest, czyli ostatnim takim filarze, który się ostał, że tak powiem. Rzucamy w te miejsce. W róg tego od razu pierwszego palika z tego płociku. Nie wiem, co ja w ogóle <laughs> mówię, jakieś zdrobnienia. Rzucamy w to miejsce mołotowa. Jest oczywiście mołotow na trójki. Wygląda to mniej więcej tak. No i trójki się ładnie palą, tutaj też się pali, więc gości musi uciekać. Niech się tutaj się też pali. Pali się, pali. No i potem jak rzuci tego mołotowa, tak, smok już będzie wylądowany, że tak powiem, już tam będzie sobie leżał. Nasi teammate rzucą dwa smoki z drugiego mida. Możemy sobie na przykład, nie wiem, jakiegoś flasha rzucić na bombsite. O kurde, trochę na noclipie za bardzo pojechałem. No i sobie tutaj wbijać, tak, na przykład jakiś fake zrobić, trochę poszczelać. I tak w sumie możemy nawet na tym bananie zostać, możemy, nie wiem, poczekać na jakiś skrót, albo jeśli mamy drugi flash, tak, mamy 4 granaty, więc możemy na przykład stanąć sobie, jeśli tu mamy odcięte, tak, możemy rzucić sobie takiego flasha, wtedy za tego smoka wyjść, przez tego smoka przejść i na przykład w ruiny im wejść, tak, i ich sflankować. Też jest dobra opcja, albo na przykład skampić tutaj za płotem, przy płocie, no, przy drzewku, no i też czekać na jakiegoś gościa z drugiego, co ja mówię, z drugiego mida z CT, który będzie rotował. Także to jest taki super pro fake. Co mam tu jeszcze powiedzieć? Potem jak już na przykład rzucimy te smoki i wszystko zrobimy ten fake, to możemy na przykład odczekać jakieś 10 sekund i rzucić na przykład smoki tutaj na krzyż i na auto. To może pokażę w innym filmiku. Natomiast w tym filmiku już dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeśli się podobał, jeśli wam przydał, dajcie lajka. Nie wiem, zostawcie suba może, albo wiecie, zróbcie coś, co po prostu mnie ucieszy, tak? Więc do zobaczenia w kolejnych filmikach. Narka.